I need a hero to save me now. I need a hero. I need a hero to save my life. A hero will save me.
Just in time.
I've gotta fight today to live another day. Speaking my mind today.
My voice will be heard today.
I've gotta make a stand, but I am just a man.
I'm not superhero.
Slums. Miasto Panama, Republika Panamy. Nie za bardzo przepadam za tą mapą, ponieważ zawsze tu dostaję w dupę. No niestety może po prostu nie umiem na tej mapie grać. Weźmiemy sobie ANA 94. A co ugramy? To ugramy, no. Zobaczymy, zobaczymy. Idziemy sobie w lewo. Jak tak żałuję, że tu nie mam... Że sprestiżowałem, nie mam tutaj... Nie mam tutaj martwej ciszy. To naprawdę pomaga. O proszę, jak ładnie. A jeszcze ktoś tutaj przyjdzie? O, jeszcze tam jeden! <laughs> Co mnie rozwaliło? A, Betty. Betty była. Dobra, może coś... Coś strzelił, nawet dosyć blisko chyba. Gdzie są... Gdzie jest wróg? Tu jest nasz. Dobra, mam cię. A, no i jak zwykle, i to o czym mówiłem wcześniej. Dwóch zabijesz i jeszcze jeden przyjdzie, no. Dobra, daj paczuchę. Może coś w tej paczuszce będzie? Nic szczególnego. Gdzie tu siedzisz, kochaciu? Gdzieś tu poszedł chyba, nie? Już go chyba zabili. Won do siebie!
Może się przejdziemy na ich respa. Albo mnie ktoś zaraz znajdzie i zabije. Albo ja go znajdę i zabiję. Dobra, mam cię. Kolejny misiu! Kolejny! No coś Stefany nie dają... A, zabili mnie. Coś Stefany za bardzo nie dają rady. Kolejny samolot zakłócający. Coś mi się nie chcą dawać dobrych paczek. Nawet nie wiem czemu. Sieć! Leżeć. Aj, spierdolił mi. Tu jeszcze. Kurde, nie chcą się zabijać nawet. Gdzie tu stoisz? Ła, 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 gdzie, gdzie? Dobra, daj przeładować chociaż. Za dużo ammo nie mam. Dobra, daj jakąś broń. Nie mam nawet z czego strzelać. Jak nie masz broni, to jest chuj. Dobra, daj to. Nie, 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 nie! A! Gdzie on poszedł? Tutaj. A! Już nie zdążyłem odpalić tego, co miałem. <laughs> I tu miałem jeszcze kolesia. Dobry meczyk chyba mi się udał.
Zobaczmy staty. No, 24 na 3, no. Jak na tej mapie to chyba nigdy tyle nie miałem. Udało mi się. <laughs> Dobra, trzymajcie się, to było na wszystko. <laughs> To by było wszystko na dziś. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Search endlessly, fight till we're free. Life at the edge of the sea.